Na ruchliwym skrzyżowaniu stoi młoda, ładna policjantka i kieruje ruchem. Nagle stwierdza, że zaczyna się u niej okres. Niestety jej służba będzie trwała jeszcze 5 godzin, a ona nie ma przy sobie nic, co by jej w tej sytuacji mogło pomóc. W tej rozpaczliwej dla siebie sytuacji łapie za krótkofalówkę i łączy się z dyspozytorem w komendzie. Przez radio zgłasza się kolega Józek.
Józek, możesz coś dla mnie zrobić?
Dla ciebie wszystko.
Słuchaj, ja stoję tu na skrzyżowaniu. Moja służba kończy się dopiero za 5 godzin, a ja dostałam okresu i nie mam nic przy sobie. Spróbuj sobie to wyobrazić. Czy mógłbyś mi jak najszybciej przywieźć moje tampony? Znajdziesz je w moim biurku, w prawej górnej szufladzie. Proszę cię bardzo, pośpiesz się.
Policjantka nadal kieruje ruchem. Mija jedna godzina, mija druga. Dopiero po 3 godzinach podjeżdża radiowóz na sygnale, hamuje z piskiem opon, wychodzi z niego uśmiechnięty Józek, z daleka już wymachuje zadowolony pudełkiem z tamponami.
Józek, ty jesteś okropny. Prosiłam cię przecież, żebyś się pośpieszył. Gdzie byłeś tak długo?
Jakby ci to powiedzieć? Jak przez radio podałaś, że masz okres i wszyscy to usłyszeli, to najpierw przyleciał ucieszony Kazik z kartonem szampana, potem uradowany Tomek postawił skrzynkę piwa, szczęśliwy Franek zafundował parę butelek dobrego wina i muszę ci uczciwie powiedzieć, że i mnie spadł kamień z serca.